Cześć! Nie wiecie, jak nazwać psa? Otóż ja wam przedstawię kilka moich pomysłów, które myślę, że są całkiem dobre. Na przykład taką fajną nazwą dla psa jest e, ser warmińsko-mazurski. No, fajna nazwa tak wołać na przykład na podwórku. Ser, ser warmińsko-mazurski. Jak można nazwać bardzo fajnie pieska? Na przykład jestem głupi, prawda? I wołasz na przykład takiego psa, jak z nim chodzisz. Jestem głupi. No i od razu wiadomo. Ale niestety ta nazwa jest już trochę zajęta. Sam co sprawdzałem, bo byłem w parku i krzyknąłem właśnie jestem głupi. No i od razu się wszyscy ludzie odwrócili. Ja nie wiem, co ci ludzie wszyscy mają tak samo na imię jak psy? O co chodzi? Albo na przykład nazwać psa do nogi. Do nogi, do nogi. Albo na przykład na spacer nazwać i, i nie chodzić z nim na spacer. O, sklep to jest bardzo fajna nazwa. Jak cię na przykład ktoś bardzo wkurzy albo zwyzywa, to mówisz do swojego pieska: ej, weź go sklep. A jakby na przykład nazwać mamę pies i znaczy psa mama i wtedy zawołać mama. Ciekawe, kto przybiegnie. To było trochę chyba akurat głupie, ale właśnie jak ktoś jest głupi i na przykład kopie psy, to swojego psa mógłby nazwać piłka. I już. A jeszcze e, głupszy to by nazwał psa na przykład szyba i, i by go tłukł cały czas. Albo w ogóle jeszcze szybowiec. I wtedy pies zamiast budy by miał pas startowy. <laughs> Chyba że nazwać psa pilot, e, to wtedy e, oglądasz i ci przełącza kanały. Albo nazwać psa <laughs> nazwać psa śmieciarka. <laughs> Bo ten <laughs> bo, bo nie wiem. Kiedyś wymyśliłem na przykład jeszcze niektóre takie nazwy dla psa. E, na przykład taka nazwa schody, można tak nazwać psa. I wtedy wyobraźcie sobie, jak na przykład ja idę na spacerze i wołam sobie do swojego psa: schody, schody, chodź tutaj, schody do nogi. Fajna nazwa, co? Jeszcze z takich nazw to miałem krzak, o, też można fajnie zawołać. Krzak, chodź tutaj. I jeszcze na przykład boisko też jest fajna nazwa dla pieska. Wyobraź sobie, jak piesek idzie i się mówi do niego boisko. Taka miła nazwa, boisko, boisko, boisko. I jeszcze taka ostatnia z takich nazw to jest chyba... A, y, golenie nóg, y, do nogi, golenie nóg. Go, golenie nóg fajna chyba nazwa, co? Właśnie, kurde, dużo jest tych nazw. Chciałem właśnie sobie kupić pieska, ale póki nie mam nazwy, to jeszcze nie kupuję, bo się nie mogę decydować. Nie wiem, może wy mi coś w komentarzach podpowiecie, co? Bo ja już nie mogę. Dawajcie, napiszcie coś. Albo wymyślcie swoje, nie wiem.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem koloru smoły.